Uwaga! To, co zaraz usłyszycie, może na zawsze zmienić wasze życie duchowe. Nadzwyczajna wiadomość z nieba dotarła na ziemię, przynosząc pilne ostrzeżenia i nadzieję na przyszłość ludzkości. Czy jesteście gotowi odkryć prawdę, którą świat stara się przed wami ukryć? Drodzy widzowie, przygotujcie się na duchową podróż, która wstrząśnie fundamentami waszej wiary. W nocy, w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdy świat spał nieświadomy, niebiańskie światło rozdarło ciemności klasztoru w Polsce. Siostra Teresa od Pokoju, pokorna zakonnica oddana modlitwie, stanęła twarzą w twarz z wizją, która na zawsze zmieniła jej życie, a może zmienić także wasze. Papież Jan Paweł drugi, ukochany Ojciec Święty milionów wiernych na całym świecie, ukazał się siostrze Teresie z przesłaniem o żywotnym znaczeniu dla ludzkości. Jego słowa, pełne ojcowskiej miłości, ale też surowego napomnienia, rozbrzmiewają jak dzwon ostrzegawczy dla nas wszystkich, którzy żyjemy w tych burzliwych czasach. Moje dzieci, powiedział Ojciec Święty łagodnym, lecz stanowczym głosem, świat stoi na krawędzi wielkiej przepaści. Wiara się chwieje, serca twardnieją, a wielu oddala się od prawdy Bożej. Nadszedł czas wyboru, podążać za światłem Chrystusa albo zagubić się w ciemnościach oszustwa. Te słowa głęboko poruszają nasze dusze. Ilu z nas, zanurzonych w codziennych troskach, zapomniało o znaczeniu wiary? Ilu dało się uwieść fałszywym obietnicom świata, oddalając się od drogi zbawienia? Przesłanie Jana Pawła drugiego to wezwanie do nawrócenia, pilna zachęta do powrotu na drogę prawości. Nawrócenie nie jest jednorazowym aktem, wyjaśnił Ojciec Święty, lecz ciągłym procesem duchowego odnowienia. Każdego dnia jesteście wezwani do wyboru między dobrem a złem, miłością a egoizmem, prawdą a kłamstwem. Ale jak możemy podążać tą drogą nawrócenia w świecie, który zdaje się zgubić moralny kompas? Ojciec Święty daje nam potężną odpowiedź, modlitwę. Różaniec, stwierdził z przekonaniem, jest najpotężniejszą bronią, jaką macie do dyspozycji. Dzięki modlitwie różańcowej możecie walczyć z siłami zła, które próbują podzielić Kościół i wprowadzić zamęt wśród wiernych. Zatrzymajmy się na chwilę i zastanówmy się nad tymi słowami. Ilu z nas nie docenia mocy modlitwy? Ilu uważa, że odmawianie różańca to przestarzała praktyka, nieadekwatna do współczesnych czasów? A jednak w tym niebiańskim przesłaniu przypomina się nam. Amen. Jeśli ta modlitwa dotknęła waszych serc, zachęcamy was, abyście podzielili się swoją wiarą w komentarzach, pisząc Amen. Wasze świadectwo może być światłem dla tych, którzy znajdują się w ciemności. Ale przesłanie Jana Pawła drugiego na tym się nie kończy. Ojciec Święty wydał ostrzeżenie, którego nie możemy zignorować, wielu odejdzie od prawdy, powiedział z powagą, a tylko ci, którzy pozostaną wierni w poszukiwaniu prawdy i w modlitwie, zostaną zbawieni. Kropka. Te słowa skłaniają nas do refleksji nad naszym codziennym życiem. Ile razy poświęciliśmy prawdę dla wygody? Ile razy przymknęliśmy oczy na niesprawiedliwość, wybierając wygodne milczenie zamiast trudnej konfrontacji?
Ojciec Święty wzywa nas do odwagi w obronie wiary i prawdy. Nie możemy dłużej pozwolić sobie na bycie letnimi chrześcijanami, obojętnymi na wyzwania naszych czasów. Jesteśmy wezwani, aby być autentycznymi świadkami Ewangelii, nawet jeśli wymaga to poświęceń i niezrozumienia. Ale przesłanie z nieba to nie tylko ostrzeżenie. Jan Paweł drugi przyniósł także słowa nadziei i otuchy, zwłaszcza dla swojej ukochanej Polski. Polska, powiedział z ojcowską dumą, stawi czoła próbom, ale pozostanie latarnią wiary dla świata. Ma specjalną misję duchowego odrodzenia dla Europy i poza nią. Te słowa przypominają nam, że pomimo trudności, które możemy napotkać, Bóg ma plan dla każdego z nas i dla naszych narodów. Wierność naszemu chrześcijańskiemu dziedzictwu, wytrwałość w modlitwie i przestrzeganie Bożych przykazań są kluczami do przezwyciężenia nadchodzących prób. Ojciec Święty podzielił się również osobistym doświadczeniem, które skłania do refleksji nad naszą ludzką kondycją. Ja także ujawnił pokornie, przeszedłem oczyszczenie w czyśćcu za moje błędy jako przywódca Kościoła. Te słowa przypominają nam, że nikt nie jest doskonały, nawet najwięksi liderzy duchowi. Wszyscy potrzebujemy oczyszczenia i ciągłego wzrostu na naszej drodze wiary, ale jest nadzieja dla nas wszystkich. Przesłanie z nieba podkreśla, że miłosierdzie Boże jest zawsze dostępne dla tych, którzy szukają pokuty i zbawienia. Jednak Ojciec Święty ostrzega, ci, którzy odrzucą miłosierdzie Boże, staną w obliczu Jego sprawiedliwości. Te słowa stawiają nas przed kluczowym wyborem. Czy jesteśmy gotowi przyjąć miłosierdzie Boże, uznać nasze błędy i zmienić swoje życie? Czy też wolimy kontynuować drogę samowystarczalności i pychy, ryzykując spotkanie z Bożą sprawiedliwością? Przesłanie Jana Pawła drugiego zachęca nas do głębokiej refleksji osobistej i wspólnotowej. W coraz bardziej zsekularyzowanym świecie, gdzie wartości chrześcijańskie są często wyśmiewane lub ignorowane, jesteśmy wezwani do bycia odważnymi świadkami naszej wiary. Jak możemy wprowadzić to przesłanie w nasze codzienne życie? Ojciec Święty daje nam kilka konkretnych wskazówek. Musimy umacniać naszą wiarę poprzez codzienną modlitwę, zwłaszcza różaniec. Jesteśmy wezwani do odważnego poszukiwania prawdy, nawet gdy jest ona niewygodna lub niepopularna. Życie zgodne z przykazaniami Bożymi, świadczące o miłości Chrystusa przez nasze czyny, jest kluczowe. Ponadto musimy być zjednoczeni jako wspólnota wiernych, wspierając się nawzajem w próbach. Wreszcie, musimy duchowo przygotować się na przyszłe wyzwania, zawsze ufając Bożemu miłosierdziu. Drodzy widzowie, to niebiańskie przesłanie to nie tylko ostrzeżenie, ale także wezwanie do działania. Nie możemy już dłużej pozwolić sobie na bycie biernymi obserwatorami w tym krytycznym momencie historii. Jesteśmy wezwani, aby stać się aktywnymi uczestnikami w Bożym planie dla ludzkości. Przypomnijmy sobie słowa Jana Pawła drugiego z jego pontyfikatu: nie lękajcie się. Otwórzcie, otwórzcie na oścież drzwi Chrystusowi. To przesłanie rozbrzmiewa dzisiaj z nową siłą. Nie pozwólmy, aby strach lub obojętność nas sparaliżowały. Otwórzmy nasze serca na łaskę Bożą i pozwólmy jej przemieniać nasze życie.
W tych czasach niepewności i zmian, przesłanie Ojca Świętego przypomina nam o znaczeniu trwania w wierze. Współczesne społeczeństwo bombarduje nas rozproszeniami i pokusami, starając się odciągnąć nas od drogi zbawienia. Ale my, drodzy widzowie, jesteśmy wezwani do oporu, do bycia latarniami światła w coraz bardziej mrocznym świecie. Ojciec Święty wzywa nas, abyśmy nie lekceważyli mocy modlitwy osobistej i wspólnotowej. W epoce, w której technologia zdaje się dominować we wszystkich aspektach naszego życia, odkryjmy na nowo siłę ciszy, kontemplacji i intymnego dialogu z Bogiem. Modlitwa nie jest przestarzałą aktywnością, lecz potężnym narzędziem osobistej i społecznej przemiany. Jan Paweł drugi przypomina nam również o znaczeniu rodziny jako podstawowej komórki społeczeństwa. W momencie, gdy instytucja rodziny jest atakowana z wielu stron, jesteśmy wezwani do obrony i promowania wartości życia, miłości małżeńskiej i chrześcijańskiego wychowania dzieci. Rodzina jest pierwszym miejscem, w którym przeżywa się wiarę i gdzie świadczy się o miłości Chrystusa. Przesłanie z nieba zaprasza nas także do refleksji nad naszą rolą w społeczeństwie. Nie możemy pozostawać obojętni wobec niesprawiedliwości, ubóstwa i cierpienia, które nas otaczają. Ojciec Święty wzywa nas do bycia solą ziemi i światłem świata, angażując się aktywnie w budowanie sprawiedliwszego i bardziej braterskiego społeczeństwa opartego na zasadach Ewangelii. Drodzy widzowie, czas, w którym żyjemy, to czas łaski i możliwości. Pomimo trudności i wyzwań, które musimy stawić czoła, Pan nieustannie ofiaruje nam swoje miłosierdzie i miłość. To od nas zależy, czy przyjmiemy ten dar i sprawimy, że przyniesie on owoce w naszym życiu i w życiu osób, które nas otaczają. Ojciec Święty przypomina nam, że świętość nie jest przywilejem zarezerwowanym dla nielicznych wybranych, lecz powszechnym powołaniem. Każdy z nas, w swoim stanie życia i w swoich codziennych okolicznościach, jest wezwany do pełnego życia swoim chrześcijańskim powołaniem. Świętość buduje się dzień po dniu poprzez małe gesty miłości, przebaczenia i służby. Jan Paweł drugi również zachęca nas, abyśmy nie tracili nadziei, nawet gdy przyszłość wydaje się niepewna i zagrażająca. Nadzieja chrześcijańska nie jest naiwnym optymizmem, ale pewnością opartą na wierze w ostateczne zwycięstwo Chrystusa nad złem i śmiercią. Ta nadzieja musi ożywiać nasze codzienne zaangażowanie i dawać nam siłę do stawienia czoła próbom z odwagą i zaufaniem. Przesłanie z nieba przypomina nam również o znaczeniu jedności wśród chrześcijan. W świecie coraz bardziej podzielonym i rozdrobnionym jesteśmy wezwani do bycia świadkami komunii i pojednania. Podziały wśród chrześcijan są skandalem, który osłabia nasze ewangeliczne świadectwo. Ojciec Święty wzywa nas, abyśmy niestrudzenie dążyli do jedności, szanując różnorodności, ale zawsze szukając tego, co nas łączy w Chrystusie. Drodzy widzowie, czas, który nam dano, jest cenny. Nie możemy sobie pozwolić na marnowanie go na jałowe zajęcia czy jałowe troski. Każdy dzień jest okazją do wzrastania w miłości Boga i bliźniego, do pogłębiania naszej wiary i do odwagi w świadectwie piękna Ewangelii. Ojciec Święty zachęca nas do ponownego odkrycia piękna i bogactwa liturgii, zwłaszcza Eucharystii.
W świecie, który często szuka powierzchownych emocji i natychmiastowej gratyfikacji, liturgia oferuje nam doświadczenie głębokiego spotkania z Bogiem i z braćmi. Aktywne i świadome uczestnictwo w celebracji eucharystycznej jest źródłem duchowego odnowienia i siły na naszej drodze wiary. Jan Paweł drugi przypomina nam również o znaczeniu nieustannej formacji w wierze. W epoce charakteryzującej się szybkimi zmianami i nowymi wyzwaniami, nie możemy zadowolić się dziecięcą czy powierzchowną wiarą. Jesteśmy wezwani do pogłębiania naszej wiedzy o Piśmie Świętym, magisterium Kościoła i bogatej chrześcijańskiej tradycji duchowej. Tylko w ten sposób będziemy mogli uzasadnić nadzieję, która w nas jest, i odpowiedzieć na pytania oraz wyzwania naszych czasów. Przesłanie z nieba zachęca nas również, abyśmy nie zapominali o najsłabszych i najbardziej bezbronnych w społeczeństwie. W świecie często zdominowanym przez logikę zysku i efektywności, jesteśmy wezwani do bycia głosem tych, którzy nie mają głosu, obrońcami praw najsłabszych i promotorami kultury życia i gościnności. Nasza wiara mierzy się konkretnie w miłości i służbie wobec najbardziej potrzebujących. Drodzy widzowie, czas, w którym żyjemy, to czas wielkich możliwości, ale także wielkiej odpowiedzialności. Nie możemy pozostawać biernymi obserwatorami wobec zmian i wyzwań naszych czasów. Jesteśmy wezwani do bycia aktywnymi.